Cześć, z tej strony Wronek, witajcie w kolejnym podsumowaniu Fantasy Premier League. Ostatnio nie było odcinka przez dwa tygodnie, dwie kolejki niepodsumowane, ale lecimy z tematem, dlatego zapraszam Was serdecznie do śledzenia moich social mediów oraz grupy ryzykantów. Tam na bieżąco wrzucam składy, zmiany i tak dalej. Także zaczniemy może od czwartej kolejki, która nie była podsumowana. Tutaj zdobyłem pięćdziesiąt osiem punktów. Kapitanem był Sterling. Trochę nietrafiona opaska, no ale w moim składzie ciężko było trafić lepszego kapitana, chyba Aubameyang był jedynie lepszym. Na razie, tak jak widzieliście, rotowałem opaską między Sterlingiem a Salahem. Tutaj to wypaliło, tutaj tak średnio, tutaj to była i pierwsza kolejka wypaliła oczywiście, była najlepsza. Myślę, że tutaj mogło być lepiej, ale nie było najgorzej. Trafiony tutaj był transfer A F, A F wszedł do składu i zdobył dziewięć punktów, także dobry trafiony transfer. Martial nietrafiony transfer, Martiala sprzedałem. No i tak się przedstawił skład. Za Martiala wszedł David Silva. David Silva niestety nie zdobył punktów, jeden punkt, no i tylko punktów pięćdziesiąt dwa. Tutaj akurat nie wypalił, Van Aanholt by było dobre, no ale niestety minus dwa zaliczył, bramka samobójcza. Zobaczcie. Ostatni tydzień sześć punktów, wcześniej dziesięć, trafił do Dream Teamu, także widzicie, ciężko to jest trafić, ale zostawiam go w składzie. Callum Wilson ładnie trzynaście punktów, Aubameyang trzynaście punktów, w końcu Callum odpalił, ale też pięć pięć punktów punktował. No i tutaj by była opaska lepsza dla tych panów, no ale tutaj zostawiłem opaskę Sterlingowi, no i pięćdziesiąt dwa punkty wpadły. Na kolejną kolejkę stransferowałem sobie, no postanowiłem sobie kupić kogoś z Norwich, nie, nie kupowałem napastnika, póki zostawiłem Calluma cały czas, Aubameyanga i Ajewa, tą trójkę na razie zostawiam. Kupiłem Cantwella z Norwich, pomocnik, który najwięcej na razie punktuje z Norwich. Norwich mają teraz mecz na Burnley, później na Crystal Palace, Aston Villa, Bournemouth, no później Manchester United. Dalej kogo tutaj mają? Mają Brighton, więc takich przeciwników nie mają, można powiedzieć, najcięższych, więc myślę, że Norwich dalej będzie punktować, są w dobrej formie, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No i tak to wygląda. Tak, tak, tak wygląda mój skład, nie zamierzam go na razie zmieniać. Pope, Walker, Van Aanholt, Boli, David Silva, Salah, Sterling. Zastanawiam się, czy nie dać kapitana na Gabończyka, Aubameyanga. Mają mecz na Aston Villa. No, to jest jedyny chyba pozytywny punkt Arsenalu w ofensywie jak na razie. Strzela bramki, nie zawodzi. No i tak się prezentuje mój skład. Sprawdźmy, co się dzieje w naszej lidze. Jest piętnaście osób. Spadłem na drugie miejsce po tej kolejce, dwa punkty Kacper Raźny, gratulacje, wyprzedza, pięćdziesiąt sześć punktów zdobył. Tak się prezentował jego skład. Też Sterling na kapitanie, niestety nie trafiony. No a tutaj Puki, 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 na razie puka ładnie. Mount dziewięć punktów, kontuzjowany teraz.
Mm, dobra, przejdźmy jeszcze, zobaczmy, kto jest na trzecim miejscu, bo awansował sobie. trzysta jeden punktów, dobra kolejka teraz w miarę. Aguero na kapitanie trafiony w miarę, chociaż Mane był chyba najlepszą opaską. Mane, Mane strzelił brameczkę, nawet dwie. Mm. Patrick Bame na czwarte miejsce wbił. Free hit played zastosował. No ja na razie, jak widzicie, ani bench boosta nie użyłem, ani triple kapitana. Czekam na tego triple kapitan, żeby potroić kapitana i odrobić. Na razie trzymam się w peletonie. Jeszcze jest szansa na odrobienie, nie jest to na takich odległych miejscach. Ostatnia kolejka trochę właśnie zniżkowa, ale na przykład na Feniksa Ksenka na czwarte miejsce awans pierwszy, do pierwszego miejsca niedużo brakuje, trzysta dwadzieścia cztery, ja mam trzysta siedemnaście. Tak więc yy, jeśli się ta seria Wam podoba, chcecie jej kontynuacji, to zostawcie łapkę w górę. Dla zabawy też odpaliłem sobie w, w UEFA Champions League Fantasy Football. No tutaj tak dla zabawy obstawiłem skład, no ale trochę Aguero nie grał w ogóle, Gabriel Jesus, no Manchester City to, to będzie właśnie rotacja. Myślałem, że João Cancelo będzie grał w Lidze Mistrzów, ale niestety postawili, postawił na Walkera Guardiola, chociaż tam, tam wszedł właśnie jeden punkt zdobył, wszedł pod koniec spotkania. No i postanowiłem, że na kolejną kolejkę sobie zastosuję tak, że Ronaldo będzie na kapitanie. Sprzedałem właśnie Cancelo, kupiłem Meuniera z P S G, P S G powinno ładnie grać, Berg też. I kupiłem jeszcze Gündogana z City. Powinien on w Lidze Mistrzów grać. Bonucciego wprowadziłem, Orban wszedł na ławkę. Tutaj też możecie dołączyć do Ligi Ryzykantów, także Was serdecznie zaprasa-, zapraszam. Jest Liga Ryzykantów Wronka. siedem osób się z nami bawi, więc jest ok. Zapraszam kolejne do dołączania. No tutaj bardziej raczej to dla, tak dla zabawy traktujemy pod środowe, wtorkowe, środowe mecze Ligi Mistrzów, żeby obejrzeć, poobstawiać sobie. Tak więc do zobaczenia, do kolejnego razu. Trzymajcie się, cześć.